Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale i dzisiaj zaczynamy nowy event, niesamowity, Rulebreakers i mamy gwiazdę oczywiście tego całego zespołu, jest to Cristiano Ronaldo i jak widzieliście na dole jest również karta Polaka, Frankowski i przejdziemy sobie jeszcze do omówienia tych wszystkich kart, bo przeleciały one bardzo szybko. Jest Piqué, jest Dzeko, jest Fekir, Phillips, Bonucci, Buta, Frankowski właśnie, gdzie ma naprawdę fantastyczne statystyki, uważam, na lewego obrońcę, Godfrey, Herrera, Zaha i Jesus Navas. Naprawdę uważam, że są bardzo fajne karty i naprawdę bardzo też bym chciał jakąś z nich trafić. Słuchajcie, na samym początku jeszcze zanim przejdziemy do kontentu tego, co mamy obok tych kart, jak możecie zostawcie lajka, jak nie subskrybujcie kanału, zasubskrybujcie. Zaczniemy oczywiście od zadań sezonowych i tutaj do odebrania jeszcze paczkę za 55 tysięcy, to SBC, to zadanie sezonowe jest jeszcze dostępne, więc bardzo polecam zrobić. 5 meczów chyba trzeba tylko zagrać i macie paczkę za 55 tysięcy, więc naprawdę bardzo, bardzo polecam. I mamy Paulinho, lewego pomocnika z Bayer Leverkusen, który wygląda w ten sposób, 4 gwiazdki sztuczek, 3 gwiazdki słabsza noga i alternatywne pozycje się tutaj niestety nie wyświetlają, tak jak jest w poprzednim roku był błąd z gwiazdkami sztuczek, słabszej nogi, tak teraz jeszcze niestety nie naprawili tego, żeby alternatywne pozycje się pokazywały. Karta naprawdę wygląda bardzo fajnie, jak na kartę zadań sezonowych i mamy nowy tryb pogoń za buntownikami. 7 goli w 7 różnych meczach, tak jest, także prawdopodobnie trzeba po prostu 7 meczów zagrać i macie tą kartę Paulinho. Myślę, że naprawdę bardzo, bardzo fajne zadanie. W ogóle jeżeli chodzi o content w tym roku z zadań sezonowych SBC, jak na razie mi się naprawdę to bardzo podoba. Karty są naprawdę bardzo dobre, nie trzeba dużo grać i tak mam nadzieję, że będzie w kolejnych eventach. I kolejna paczka jeszcze 83+, do tego 78+, paczka dwóch złotych zawodników, kolejna paczka 80+ za rozegranie meczów w Squad Battles lub Division Rivals, więc kolejne fantastyczne zadanie o paczki. I jest to tyle, jeżeli chodzi o zadania, a punkty przełomowe, w punktach przełomowych też zostaliśmy w 4 fantastyczne, uważam, zadania, gdzie jest chyba razem 10 albo 8 kart do zebrania. Nuno Santos, lewoskrzydłowy, który może grać na jeszcze chyba napastniku, jak dobrze kojarzę. Nie, on nie ma, chyba że tutaj też się nie wyświetla alternatywna pozycja. Tutaj jest jeszcze Amerykanin na SPO i też naprawdę ma fantastyczne statystyki, zwinność 99, równowaga 99, bardzo dobre tempo, 4x4, wysoka niska pracowitość, naprawdę genialna karta. Trochę ciężka do połączenia, wiadomo, bo raczej tylko z ligą portugalską się łączy, a raczej z tego klubu Maritimo, no ciężko będzie to połączyć inaczej, więc może jako zmiennik naprawdę jest ciekawa karta. I prawy obrońca Wilson Manafa, który też jest świetny. Tutaj jesteśmy z Eredivisie, Windal, jest również Bozur, chyba tak się mówi nazwisko, i jeszcze prawy obrońca, który może grać na środkowej obronie, także tutaj też ta alternatywna pozycja się nie wyświetla, a karta wygląda też naprawdę świetnie. Ale niestety dużo trzeba grać, bo 20 meczów jak za takie karty, no to jest jednak troszeczkę dużo. Plus jest taki, że jest praktycznie nielimitowany czas, 100 dni, więc jest bardzo dużo na to, żeby to zrobić. Abel Ruiz, Liga Portugalska, tutaj więcej zawodników nie ma i jest jeszcze Pedro Marquez i jest jeszcze tyle w sumie. Pedro Marquez jest ostatnim zawodnikiem, więc naprawdę dość ciekawe karty w zadaniach sezonowych też darmowe, co przede wszystkim jest najważniejsze. Jak komuś pasuje do składu, to może sobie je robić. Na pewno w dalszym etapie gry przydadzą się do jakichś zadań sezonowych właśnie z wymiany ikon czy coś w tym stylu. I jeżeli chodzi o SBC, jest Roman Faivre, nie wiem jak się wymawia nazwisko, możecie napisać w komentarzach. Pomocnik z Lyonu, Francuz, statystyki ma całkiem ok, 4 sztuczek, 3 słabsze nogi, alternatywna pozycja ma SPO, więc też ciekawie. Ciekaw jestem, jaki jest również tutaj jego koszt. Dwa segmenty, 83 i 84, więc też naprawdę bardzo dobry koszt, uważam, to jest jakieś, nie wiem, 40 tysięcy, więc jak komuś pasuje do składu, też warto sobie, myślę, taką kartę zrobić. Dobra, lecimy dalej, zobaczmy, co mamy jeszcze obok właśnie Francuza w SBC, czy jest coś jeszcze. Ważne mecze, oczywiście to sobie zrobię na kolejny odcinek, albo otworzę po prostu pomiędzy, jeżeli ktoś trafi, to wam to pokażę. Wyzwanie z paczką 75+, no raczej to też będę robił poza odcinkiem. To jest stare. Chyba jest to tyle. W kodzie gry pojawiła się paczka z gwarantowaną ikoną 86 ocena maksymalna, więc też prawdopodobnie to SBC się pojawi w kolejnym tygodniu. Może się wydawać, że to jest coś głupiego, ale naprawdę uwierzcie mi, jeżeli dadzą fajny koszt w granicach, nie wiem, do 100-120 tysięcy, to będzie naprawdę świetne SBC na sam początek gry. Przypominam, że jest przecież drugi tydzień gry, więc nie dadzą nam player picka z ikoną, nie wiem, Prime czy coś w tym stylu. Więc uważam, że to SBC naprawdę, jeżeli się pojawi w tym tygodniu, będzie to fantastycznie. Oczywiście będzie też u mnie na kanale. Dobra, słuchajcie, wejdźmy jeszcze na rynek transferowy, zobaczmy karty Ronaldo i Frankowskiego przede wszystkim, po ile one chodzą. I karta Frankowskiego chodzi za jakieś 20 tysięcy, pewnie będzie po wartości Quicksell 3x3, wysoka średnia pracowitość, ale naprawdę ma całkiem ciekawe statystyki i oczywiście może grać na lewej obronie. A jeżeli chodzi o Cristiano Ronaldo, jego jeszcze na rynku transferowym nie ma, ale spodziewam się, że ta karta na pewno będzie warta około 2-3 milionów. Co ciekawe, jak tutaj widzicie, jest napisane, że większość statystyk jest zmieniona i w przypadku Ronaldo są obniżone strzały o 3, ale reszta statystyk jest podwyższona o 2 pace'a, o 5 aż dribbling, o 3 fizykę, więc naprawdę jest to bardzo ciekawy event, uważam. Przejdźmy do paczek, a ich mam naprawdę dość sporo i fajnych. Mam w dalszym ciągu paczki 80+, które były dostępne jakieś 3 dni temu w SBC, a zaczniemy sobie od paczki, niech będzie ta za 45 tysięcy, a wszystkie kolejne pokażę już tylko te, w których coś będzie. Mam nadzieję, że jedną kartę eventową jakąś uda się trafić. Zaczynamy od Gulashiego 85, więc nie najgorzej. Inform i Gabriel Jesus w paczce od 75 do 83, nawet tego nie mówiłem, bo nie spodziewałem się, że cokolwiek można tutaj trafić, a trafiamy kartę warte pewnie jakieś 15-20 tysięcy. I dobra, ostatnia paczka 80+, niestety w żadnej nic nie było, chyba tylko jedne ekrany na 8, które miałem zachowane, także no niestety się nie opłaciło ich zachować. Mam nadzieję, że jednak coś jeszcze uda się trafić, bo paczki są naprawdę bardzo dobre, te, które mi zostały. A zacznijmy od małej złotej paczki rzadkich piłkarzy, gdzie jest 6 złotych, 6 rzadkich. I co będzie? Jest inform, ale bez walkoutu. Hiszpania, napastnik i będzie to Joselu. Dobra, więc druga taka paczka. 82 plus minimalna cena. I jest walkout. Teraz jaka narodowość? Brazylia. Środkowy obrońca i szkoda, myślałem, że będzie Marquinhos, który na pewno byłby dużym upgrade'em. A tak tylko fodder. I dobra, zostały nam trzy paczki. Zobaczmy, co będzie w tej za 25 tysięcy. To jest chyba paczka za ukończenie ważnych meczów UEFA. Są ekrany? Czy coś więcej? Oczywiście, że nie Cancelo. Cancelo jest chyba na lewej obronie. Ricardo Pereira. Jak na razie trafy z paczek są bardzo przeciętne, ale zobaczymy, może jeszcze coś uda się trafić. Tak, to była paczka na pewno za ważne mecze, bo była ona wymienna. I dobra, słuchajcie, odbieram jeszcze jedną paczkę rzadkiej piłkarzy Elektrum z sezonu zadań sezonowych i przejdziemy już właśnie do otwarcia obu tych ostatnich. Piszcie w komentarzach, czy Wam udało się trafić już kartę jakiegokolwiek buntownika. Mam nadzieję, że tak, że mieliście troszeczkę lepsze szczęście w pierwszym dniu eventu. Zobaczmy, co będzie w tej darmowej paczce za sezon. Czy coś będzie ciekawego? Na pewno są ekrany. Czy coś więcej? Holandia, SO. Szkoda, że nie Van Dijk. Tylko The Free 84. Dobra, także jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujcie kanału, zasubskrybujcie i przejdziemy do ostatniej paczki na dzisiaj, w której mam nadzieję, że coś jednak będzie. I otwieramy. Zobaczmy, czy będzie jakaś karta eventowa? No niestety nie. I chyba również bez walkoutu. Chociaż? Oczywiście, że nie Mbappe. Griezmann 83 w ostatniej paczce. Słuchajcie, to było tyle i jutro widzimy się w odcinku z Hybryd Ligi Narodów. Wiem, że ten odcinek już mówiłem o nim chyba z tydzień temu, że będzie, ale jutro pojawi się on na 100% i tam już nie ma opcji, żebyśmy nie trafili jakiejś dobrej karty. I na sam koniec jeszcze Wam pokażę paczkę, w której udało mi się trafić jeszcze jedną kartę eventową z Champions League. I to było tyle. Na razie.
So now I gotta say goodbye.